Cześć wszystkim. Dziś pokażę Wam, jak zmniejszyć zużycie smartfona, wyłączając aplikację Messengera. O, jak wiadomo, w aplikacji Messengera nie ma takiej opcji jak wyjście. Także trzeba to zrobić z pozycji systemu. Pokażę Wam to na przykładzie slajdów. Akurat mam taki telefon, że nie mogę bezpośrednio puścić live'a z komputera. Także wybieramy zarządzanie aplikacjami. Przejdzie nam na, na aplikacje, które mamy. Zaznaczamy opcję pobrane. Wiadomo, w telefonie mamy takie coś jak przewijanie. Tutaj akurat nie mogę przewijać. Już ustawiłem na Messengera. Wciskamy Messengera i wciskamy opcję wymuś zatrzymanie. I to powoduje zamknięcie Messengera i dzięki temu nasza żywotność baterii wydłuża się. To wszystko, co chciałem dzisiaj przedstawić. Widzimy się w następnym filmiku. Cześć.